Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj zapraszam do kontynuacji mojej walki z U I-em, z interfejsem użytkownika i będę tworzył dzisiaj prawdopodobnie nowego W P F-a, tak żeby przenieść do niego funkcjonalność startowania pracy, bloku pracy Pomodoro. I w tym celu oczywiście muszę nakręcić mój timer, bo pracuję w blokach pięciominutowych, implementując aplikację CatchTheFlow od ponad pół roku. Także zapraszam. Więc tak, chciałbym sobie przenieść pewną funkcjonalność, którą implementowałem w tym tutaj mm, interfejsie, tak? Gdzie tu jest skalowanie? Tu jakieś jest? Nie, jeden do jeden. O, minus. Yy, I to bym chciał po prostu to okno dialogowe, przynajmniej częściowo, tak żeby później troszkę nad nim popracować. Przeniosę sobie mm, do mojego U I-a. A jak to zrobię? Copy paste, najlepsze rozwiązanie. Czyli kopiuję, mam przeniesiony mój U I. No i tutaj parę rzeczy będę musiał usunąć. E, nie będę chyba korzystał z tego, e, Work Time View modelu, bo nie jest mi on potrzebny. Ale to o tym za chwilę. Najpierw powywalam błędy, popoprawiam nazwy, e, namespace'y, bo tutaj mam start U I, tak, więc to są pewne rzeczy, które trzeba porobić. E, to też usuniemy. I teraz tak, to będzie start work, e, dialog, tak sobie zrobię, start work dialog. I teraz to muszę wszystko przenieść jeszcze do, e, w sumie nie, nie tak zrobię. Zrobimy refaktoryzację i on mi to załatwi sam. Start work dialog. Ok, popodmieniał mi, przynajmniej częściowo. Szkoda, że nazwy nie zmienił. Ale to sobie zmienię, może będzie działało. Mogłem zostawić w sumie window. No, zobaczymy. Może nie będzie potrzeby. No i oczywiście tutaj trzeba pozmieniać też start, e, work view, interfejs użytkownika i to jest te moje namespace'y. E, oczywiście jakieś referencje do presentation frameworka. Tutaj nie ma tego buttona. Tutaj coś brakuje? Nie wiem. Krzyczy jakimiś błędami. E, dobra, to to usunę na razie.
Hmm, o co tu chodzi? Duplikacja? Wyrzucę wszystko. W sumie po co kopiowałem wszystko? I dlaczego jest duplikacja tutaj? I tutaj są błędy. Pewnie coś brakuje, tak. X A M L tutaj się dodał. Dodał się X A M L. Mm-hmm. No i nie wiem. Start Work View U I. Tu jest też U I. Wszystko wygląda dobrze, poza wyjątkiem tego, że tu jakieś błędy są. O, U I Element. Jeszcze raz wyrzucę tu. Wyrzucę tu, może coś źle się importowało. Add reference presentation framework. OK. Um, a tu co znowu? Emit? Nie ma żadnego emitu. Start Work View. No i dlaczego to jest? Duplicate definition. System Windows. Tak to miało, powinno być. Ale czemu mi tu duplikuje jakieś nazwy? Bardzo dziwne. Miało być tak pięknie i szybko. Hmm. No ale taki jest namespace. Czas się skończył, a problem nierozwiązany. Tutaj też jest taki namespace. Ok, już wiem. E, tutaj powinna być klasa. Ok. Ale to jeszcze nie to. Ciekawe. Start Work Dialog. Tu jest, tu nie ma błędu, to jest dobrze. Usuwamy, co się da. Partial, to jest, dziedziczymy z window, refer, referencje.
Ok, co jeszcze? Add reference. Dalej, jeszcze coś. Windows Base. Ok, nie ma błędu. A tu? Buttona nie ma. Już na szybko batonika przenosimy. Tego. Ja to w sumie pousuwałem. Mm-hmm. To będzie ciekawe. Chyba nie powinienem tak używać. Ok, tu nie ma błędu. Jeszcze tu są błędy. Całe I O T mi tu jest potrzebne, a nie mam go. No dobrze, ja sobie to zaimportuję. Nie, tak nie może być. Czyli to musi być jako coś wstrzykiwanego. Hmm. Dobra, to będę się tym pewnie jutro bawił. Więc oczywiście nic nowego, nie udało się zrobić e, czegoś działającego w pięć minut. pięć minut to mało. E, zwłaszcza jak pojawiają się problemy. Ale co się, jak to jest to powiedzenie? Co się odlecze, to nie uciecze, bodajże. E, jutro będę wracał do tego, więc zapraszam na kolejny odcinek jutro i jutro może ten U I zadziała tak jak ja chcę, więc na razie.